Dzisiaj czwartek rano zapasy z trenerem Kipenem. Trochę się pokulamy. Pierwszy kalafior jest. Mówili trenuj M M A, fajnie będzie, mówili. <laughs> I chodzę. Kobietki sobie tutaj odpoczywają, a panowie się zajmują tutaj sprawami męskimi. Ja jestem najstarsza, to tych najmłodszych gonię do roboty. Tutaj u nas na grupie Nemesis Pro trener wprowadził takie dyżury tygodniowe sprzątania i pytał właśnie tutaj na grupie, kto ma ochotę sprzątać.
W ogóle mnie to nie interesuje. W ogóle co mnie to obchodzi? Na pewno można to wysłać na maila w w w kropka mam to w dupie kropka com.
Możesz w przyszłym tygodniu wziąć mój dyżur.
A ty jesteś w następnym tygodniu? No nie, no to jak to każdy mówi. A to jest dosyć przyjemne, wiesz?
Ostatnio ja dołączyłem właśnie do teamu menedżerskiego Michała Pernacha, tam gdzie jest Damiano i Laura. Jesteśmy razem z Laurą, sławną grzybową z makaronem, co nie? To właśnie był pomysł Michała, menadżera i, i tak się to przyjęło. No i teraz tak trochę to się ciągnie.
Postarać się go obejść. Tutaj walka się nie kończy. Makaron może wstawać, prawda? Albo rolady kręcić, przewracać. Ja też, też tu próbuję dalej walczyć z nim. Walczymy, odwrotny pas. Dobra, i w taki sposób bawimy się pięć minut runda. Na zmianę, raz jeden, raz drugi. Tego, co widzę ja, jak trener zapasów, chciałbym no, powiedzieć coś takiego, że naprawdę bardzo się dobrze czuję w zapasach. Mi się wydaje, że to doświadczenie w boksie przełożyło się trochę na inne te sporty walki. Fajnie mi się wydaje, ona się pokaże i w innych płaszczyznach oprócz boksu, bo naprawdę super zapaśniczo stoi. Widać, że przerobiła dużo pracy, a też w zapasach. Dzisiaj już zauważyłem, że tak samo trochę brazylijskiego jiu-jitsu weszło. Bardzo ciekaw zobaczyć, jak pokaże się w K S W. Jest mega utalentowana zawodniczka. Znamy się tak naprawdę rok. Przyjeżdża do nas, tutaj trenuje. Była w parze z zawodniczką zapasów, która startuje na co dzień normalnie w zapasach i bardzo dobrze sobie radziła. Dlatego po- musiałem pochwalić.
Mamy to. Trzeba szybko się wykąpać. Make-upik delikatnie włoski zaczesać. Idziemy na pyszną kawkę z moim największym idolem z dzieciństwa. Zobaczycie z kim. Skończyliśmy zapasy. Mam dobrą sparring partnerkę, dziewczynę do pracy w technice, bo jest to zapaśniczka, która na co dzień startuje w zapasach. Fajnie zawsze mogę na itle się sprawdzić. Każdego dnia widać, że progres idzie do przodu, więc mam nadzieję, że w walce będą jakieś obalenia. <laughs> Ale słuchajcie, jedziemy teraz na kawę z Arturem Szpilką i to jest taka historia. Słuchajcie, ja jak byłam małym dzieckiem, jak zaczynałam trenować, to w ogóle był mój pierwszy idol sportowy, Artur Szpilka. Oczywiście rodzicom się to nie do końca podobało, bo Artur był taki e, bardzo pyskaty, niedobry, gdzieś tam zawsze w tych wywiadach e, przeklinał, ale mimo wszystko był moim idolem, bo mi się podobało właśnie to, że taki jest, że jest sobą. Chciałam brać z niego przykład i zawsze tak z głową uniesioną wysoko chodziłam. I na moje osiemnaste urodziny moja przyjaciółka skontaktowała się z Kamiszką, z partnerką Artura i załatwiła mi e, zdjęcie z jego autografem na urodziny jako prezent. Ja byłam w ogóle przeszczęśliwa, po prostu jak to zobaczyłam, to się popłakałam. I w ogóle to zdjęcie do dzisiaj mam w ramce u moich rodziców w domu, w moim pokoju, razem z medalami, z pucharami, to zdjęcie z tym podpisem Artura jest. Oczywiście ten podpis już jest taki wypłowiały, już prawie go nie widać. A później tak się losy potoczyły, że właśnie trenowaliśmy razem na jednej sali, wychodziliśmy na jakieś tam wspólne posiłki, więc stał się takim moim bardzo dobrym kolegą. Poza tym też zawsze mnie wspiera. Pamiętam, że jak walczyłam o Mistrzostwo Europy i wychodziłam do walki, to Artur stał zaraz pod schodkami przy wyjściu zawodników, pierwszy po prostu i, i był pierwszą osobą, którą zobaczyłam i od razu widziałam, jak zaciska e, pięść i mówi: jedziesz, Laurka, po swoje. I po prostu mi to tak dodało skrzydeł. Wierzcie mi, że nie ma nic piękniejszego niż wasz idol stojący na waszej walce i dopingujący was. Laurka, dawaj do M M A. Ej, pamiętasz, jak mi mówili zawsze? Dawaj do M M A, tam jest super.
Mówiłem i tak jest, siema no.
<laughs> Hej.
Siema. No jak tam?
Dobrze.
Dobrze?
No idziemy z tym, nie?
No jedziemy, jedziemy.
Zapasy robię. <laughs>
<laughs> Najśmieszniejsze jest to, że tak się nam wydawało przed tym, że się umiemy bić, nie?
Tak, tak.
A tu nagle, kurde, bum.
No, ej, idziesz na zapasy, na jiu-jitsu i...
Ja wiem, bo ja to miałem przez pierwszy rok. Teraz już trochę łatwiej, przynajmniej mówimy o zapasach, o takich, ale dalej jest ciągle, że dużo mniejsza zawodniczka może cię obalić i nagle jest koniec, nie?
Tak, no.
A z kim robisz ogólnie?
Wiesz co, no, chodzę na skrę, nie? Na skrze robię, więc...
No ja wiem, ale z kimś, z jakimiś dziewczynami tam robisz?
Jest tam taka Monia, tylko że jest dużo cięższa, więc głównie z chłopakami, nie?
Aha. No to fajnie, to z chłopakami to przynajmniej te.
Tak, bo ta siła fizyczna...
No ale co, cieszy się to?
No cieszę się, cieszę się. Wiesz, w ogóle sama taka zmiana, nie?
A co?
I, i ci ludzie, to środowisko i to tak, nie? Napawa takim optymizmem, no.
Fajni są, nie? Fajni, no.
Masz kalafiory?
Jeszcze nie. A ty masz? O kurczę, robisz. A ja tu mam coś, widzisz? Takie tak delikatnie, a ten...
Mhm.
O, jakie zdjęcie stare.
Ale wiesz, co to jest w ogóle za zdjęcie?
<laughs> To jest zdjęcie z gali jakieś.
No, ale wiesz, skąd je mam? Nie wiesz?
Nie.
Moja przyjaciółka na moje osiemnaste urodziny napisała do twojej kamiszki i mi załatwiła zdjęcie swoim autografem. Tu jeszcze był autograf, tylko już jest wypłowiały.
Ale ja tu młody, <laughs> ale ja tu no, bardzo właśnie nie forma młody, taki kurde kotlet.
Jezu, jaka forma, co? <laughs> No ta. Ale czaisz?
Ale się fajnie cieszę. Wiesz, jak się ucieszyłem, jak zobaczyłem, że właśnie będziesz walczył, mówiłem właśnie do trenera, fajnie, bo to kurde w tym boksie, tylko prze, prześpisz swoje najlepsze lata.
No.
A teraz wiadomo, że tu dużo roboty innej, ale fajnie. Ale jak ogólnie podoba się?
Tak, tylko czasami wiesz, jak jest ten parter, no, że masz takie...
Ciężkie, no. Ja wiem, ja mam to samo.
Kurwa.
Te początki to były dla mnie masakryczne. Ja, ja chodziłem na W C i Mansur, on mnie przewracał. On waży ile, ile Mansur waży?
siedem siedem.
siedem siedem i mnie wywracał i ja nie mogłem wstać spod niego. I ja wtedy od razu telefon do Martina. Martin, walkę z Pudzianem trzeba przełożyć, muszę mieć jakiegoś boksera czy coś, bo nie no, to tragedia była, wiesz. Fajna jest też ta przewaga na, nasza na pięści, nie? I czujesz to też, nie?
Tak.
Jak, jak z niej parujesz z dziewczynami.
Tak, tak, tak.
Fajne jest to też dobijanie, nie? Na ziemi, kurde, ja mówię, taka naprawdę fajna. No teraz się szybko, fajnie, że walczysz na tej samej gali.
Ta, a jeszcze my inaczej trochę bijemy, nie? In, inne w ogóle te ciosy mają.
No i one, oni to czują, wiesz, każdy, nawet słuchaj, w parteru teraz dołożyli te łokcie sześć na dziewięć, że możesz normalnie uderzyć tak łokcia.
Mhm.
To... A jak jest właśnie w parterze, Piotrek? Jak ja leżę tak od tyłu i on tutaj na przykład ma głowę, ja go mogę tu w głowę uderzyć, nie?
Możesz, tylko nie można...
Nie w tył, ja mówię tu.
No. Nie...
Tu w czubek?
Tak.
Możesz, no. Masakra, to właśnie widziałem na U F C, wiesz co ostatnio na U F C było?
Jest tylko jakiś tam obron.
Gościu złapał, wyniósł chłopa tak do góry, a ten w górze mu buch i cały i zemdlał. Widziałeś to? No taka petarda walka.
Ja nie widziałam tego.
No, no mówię ci, wyniósł go do góry, to było zaraz po tym wprowadzeniu tych łokci, a ten centralnie tym łokciem w głowę chłopak.
A jak powiedz, Główka ma też pecha, co?
Ma...
Kurwa, tyle czekał na walkę i teraz i znowu taka...
Ale wiesz co, czasami jest tak, no ale będzie walczył chyba z tego co wiem, coś mam w czerwcu walczyć, tak, tak, tak.
Mhm.
Ale to wiadomo, jeszcze nie wiadomo, fajne jest to.
A ja, ja komentowałam teraz walkę Główki na K S W właśnie i już wiesz, mówię, o, będzie zajebiście to, ale to palec w oko, nie?
Wiem, widziałem, widziałem, słyszałem. Właśnie mówię, kurczę, no niechcący, bo to nie był palec, to było takie tym, tym, tym przetarłem, to wiesz, bo to nie było otwarte.
Także i no i tak.
Ja na przykład nasz ostatni trening z Anzorem przed którąś walką stary i Anzor trzymał i żebym nie wchodził, mi palca całego do oka włożył, stary, mas, to masakra to było, nie?
Jak myślicie, skąd ten transfer pięściarzy bokserów do K S W?
No ja uważam, że to jest taka naturalna kolej rzeczy. No, ja gdzieś pokazałem się bardzo fajnie na początku swojego przygody z M M A Główka przez knockout. Nie wiem, czy był taki na świecie, a jak był, to na pewno nie taki sam. No i teraz Laura, także mam nadzieję, że coraz więcej bokserów gdzieś tu zawita i będzie miała taką alternatywę, bo Jednak M M A w Polsce ma się bardzo dobrze. Myślę, że nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Ja już mam trzydzieści sześć lat. Dla mnie już tego boksu już nie mam takiej radości z tego. A tutaj się uczę nowych rzeczy, czegoś, co mnie inspiruje od nowa. A na boks przychodziłem, robiłem każdy trening tak samo. Nic się nie zmieniało od parunastu lat. A tutaj no wszystko się zmieniło. Ty to jesteś jeszcze młodą dziewczyną, młodą kobietą, młodą kobietą i możesz robić to, co kochasz. I jeszcze z takim zapałem, zawsze miałeś taki zapał do, do sportu, do czegoś, co, co robiłeś. I jeszcze dzisiaj K S W umożliwia super warunki, przede wszystkim jesteś też medialna, nie jesteś osobą, e, która dopiero zaczyna, więc tym bardziej wchodzisz z takiego fajnego, napędzona emocjami, taki chcesz coś osiągnąć, to jest piękne. A K S W na pewno ma wszystkie narzędzia do tego, żeby, żeby, żeby ci pomóc w tym. No. Ja uważam, że to zawsze działa w dwie strony. I ty pomagasz im, i oni nam. Prawda? Panie Piotrze?
No,
Mam kciuki, widzimy się na tym, na, na K S W.
tak jest. Ja w ogóle jestem z takiej prawdziwej śląskiej rodziny. Tata pracował na kopalni, więc z takiej górniczej i wychowywałam się w sumie na blokowisku. Mama musiała pracować, tata pracował, więc my z dziewczynami biegałyśmy ze znajomymi wokół bloku. E, I faktycznie mieszkałam obok stadionu, obok Mosiru, więc dookoła miałam po prostu wszystko, wszystkie sporty i dlatego tak sobie skakałam, próbowałam, szukałam dla siebie miejsca. Byłam mega, mega wysportowana i lubiłam rywalizację. W ogóle byłam taką, takim dzieciakiem, że musiałam wygrywać. Jak nie wygrałam z kimś, to go tam chciałam kopnąć później, bo ja musiałam być zawsze pierwsza i koniec, kropka. Siostry biegały właśnie w klubie lekkoatletycznym, więc ja trochę biegałam, później trochę na judo chodziłam, tańczyłam w szkole, później w tenis stołowy grałam, mama chciała, żebym grała i, i gdzieś tam się pojawił przez przypadek boks, bo koleżanka przypadkowo mnie zabrała, nie miała z kim ćwiczyć, też taka mała, drobna, i mnie zabrała na ten boks, ale ja po prostu pierwszy trening i mówię, wow, to jest to, co ja chcę robić w życiu, nie? Też tak mi się teraz trochę wydaje, że nic nie dzieje się przez przypadek właśnie, bo ja miałam bardzo dużo takich w życiu sytuacji różnych, że wydawało mi się, że na przykład jest katastrofa, koniec świata, a coś z tego w ogóle super ekstra wychodziło, nie? Więc wszystko się dzieje po coś. No i niby przez przypadek tam się znalazłam, a tak naprawdę właśnie całe, całe moje życie to jest, więc ktoś tam czuwa nade mną. Mam cztery siostry rodzone, cztery starsze, byłam najmłodsza, więc też tak chyba musiałam trochę walczyć w domu <laughs> o niektóre rzeczy. Bardzo się kłóciłam i biłam z jedną siostrą, z tą najbliższą. A jak już wyrosłam, my wszystkie wyszłyśmy z domu, to, to mama jeszcze się zajęła czterema dziewczynkami z domu dziecka, więc w ogóle jest nas dziewięć babiniec w domu. <laughs> Tata musi sobie dawać radę. Była taka historia, że u nas pomieszkiwała taka dziewczyna, moja mama jej pomagała i ona się gdzieś tam pogubiła i zostawiła u nas tą dziewczynkę, więc ta dziewczynka już u nas została i, i właśnie teraz ma już dziesięć lat, taką się stała naszą siostrą. A kilka lat temu też na wakacje moja mama wzięła trzy dziewczynki siostry, żeby gdzieś właśnie sobie mogły na te wakacje wyjechać, pobyć z domu dziecka. No i w ogóle taka sytuacja, że dwa miesiące pobyły u nas i one nie chciały już po prostu wracać do, do tego domu dziecka, nie chciały do ciotki, gdzieś tam do swojej rodziny, tylko chciały koniecznie u nas zostać. Płakały, zaparły się po prostu w drzwiach i no i No i zostały. I moja mama się zgodziła i, i się opiekuje nimi. Mieszkamy sobie z ekipą tutaj trenującą ze Skry. Pierwszy raz w ogóle mieszkam z nimi. Przyjechałam teraz na przygotowania i właśnie się wbiłam do nich na chatę. E, trener się śmieje z nas, że to jest akademik. <laughs> Bo wiesz, tak mieszkamy w czterech pokojach, cztery osoby i tak tylko się mijamy w kuchni. Że ogólnie moje życie tutaj w Warszawie, no to, to jest trening, powrót do domu, odpoczynek, posiłek i drugi trening i idę spać, nie? Więc takie nie bardzo rozrywkowe życie. No typowo obozowo, nie? Przyjeżdżam na dwa miesiące i po prostu jestem zamknięta jak w bunkrze. Grzybowa z makaronem, tak. I to też jest taka historia, że walczyliśmy razem właśnie gdzieś tam na innej gali, jak walczyłam w kickboxingu, a Makaron też miał tam walkę swoją w M M A. Podpisaliśmy też w jednym dniu, więc się śmieliśmy, że powinniśmy zrobić taki spot reklamowy, jak Wojsław Rysiewski na kuchni w takiej czapce kucharza po prostu gotuje coś w garze i nagle ogłasza, że grzybowa z makaronem. <laughs> Tu jesteśmy w mojej bazie. Tutaj zapraszam do moich współlokatorów, najwspanialszych. Oskar, Monia, nasz akademik. <laughs> No i tak sobie tu mieszkamy, wszyscy mają swoje pokoje. Obozowo, obozowo. No ja wiesz co, mało robię wagi, więc na razie sobie rzucam jeszcze co tam, na co mam ochotę, ale od poniedziałku już jedziemy od deski do deski. Na pewno byłoby łatwiej w pięć dwa, ale ja cały rok pilnuję mega z jedzeniem i się prowadzę bardzo zdrowo, więc nie wiem, czy to pięćdziesiąt dwa mnie nie zabije, więc zacznę w pięćdziesiąt siedem i zobaczę, jak w ogóle będę się czuła w oktagonie, nie? Z przeciwniczkami i, i wtedy podejmiemy decyzję. U kobiet jest bardzo duża rotacja teraz, nie? Ale w pięćdziesiąt siedem mamy Wiktorię, Adę Kreft. Wiem, że tam Natalka Baczyńska walczyła też w pięćdziesiąt siedem. Nie wiem, czy ona jeszcze nadal jest zawodniczką federacji, bo właśnie tam duże, duże rotacje, duże zmiany są. No to takie najbardziej to Ada Kreft i, i Wiktoria chyba teraz w tym pięćdziesiąt siedem. Pierwsze spotkanie na żywo teraz było na K S W sto cztery w Gorzowie. No, dla mnie w ogóle śmieszna sytuacja, bo ja jestem tak wychowana, że wiesz, ja podeszłam do Wiktorii, podałam jej rękę i powiedziałam cześć Wiktoria, bo jeszcze nie mieliśmy okazji osobiście się poznać, a, a ona w ogóle nawet na mnie nie spojrzała, tylko wyciągnęła rękę i miała głowę na bok, więc no, dla mnie to jest ogólnie śmieszne, wiesz, mi mama wychowała, żeby jakąś tam, jakąś kulturę prezentować, no co zrobić? Ja mam trochę więcej lat niż Wiktoria, trochę inaczej już patrzę na te wszystkie rzeczy, w ogóle na życie, na, na różne wartości. Ja na pewno nie jestem osobą, która potrzebuje potwierdzać właśnie swoją wartość przez jakieś tam medialne wyzwiska albo wbijanie szpilek. Naprawdę ja tego nie potrzebuję, ja znam swoją wartość i wiem, kim jestem i na co mnie stać. Ja w ogóle na co dzień nie śledzę Wiktorii, jej social mediów, nie interesuje mnie w ogóle, co tam u niej się dzieje.
Myślę, że ona po prostu za parę lat zrozumie to, czego nie rozumie teraz i, i być może na wiele spraw spojrzy inaczej. Tyle.
Mam nadzieję, że to już będzie ostatni wywiad, w którym mnie o nią py- pytali. Z tych jej wypowiedzi skierowanych do mnie to trochę czuję się tak, jakby Laura uważała mnie za jakąś gówniarę, która po prostu e, nie wie, nie wie na czym życie polega i nie wie, jak sport wygląda.
Czy nie, to chyba bardziej tak, kurczę, medialnie ludzie to nakręcali, na pewno wszyscy by chcieli to zobaczyć i ja ogólnie jestem za taką walką. Ja e, jak najbardziej bym taką walkę wzięła w stójce z Wiktorią już teraz. E, ale tam chyba jakoś K S W nie jestem zainteresowana za bardzo. Chyba bardziej się jarają walką ewentualną w M M A niż... Chyba nawet Wojsław o tym mówił, że bardziej chyba chciałby zobaczyć taką walkę w M M A niż, e, niż w stójce. No.
Czy dojdzie do tej walki? Nie wiem. Czy mi na niej jakoś w stu procentach zależy? No nie, ale fajnie byłoby na przykład zrobić taką walkę w kickboxingu w małych rękawiczkach, ze względów takich finansowych, nie? No to to by była fajna walka, bo, bo na pewno byłoby widowisko, ale to wydaje mi się, że już na, na, na K S W Epic. Ale tak szczerze, jakby z mojej perspektywy, to ja też bardziej chciałabym się skupić na walkach jednak w M M A, a wiem, że Laura nie weźmie ze mną walki w M M A.
To ile sobie dajesz? Rok, dwa lata treningu? Doświadczeń?
Mam nadzieję, że więcej niż rok mi nie będzie potrzebne. Zobaczymy po walce, czy to potwierdzę po, po debiucie, ale myślę, że rok jest wystarczający. Że tak, wiesz, ja bardzo sumiennie trenuję i, i naprawdę się poświęciłam M M A i zresztą wszyscy trenerzy widzą i, i ciągle mówią o tym, że ja naprawdę mocno idę do przodu. No, ale mam nadzieję, jeszcze trochę, wiesz, muszę przypakować i <laughs> będzie dobrze. Domowe spa. Muszę się naszarpać na macie z chłopakami, więc czasem sobie w domu później muszę zadbać o buzię. Taka historia ciekawa, bo moja mama miała swój salon kosmetyczny i od dzieciaka nas też tam uczyła jakichś różnych rzeczy. I ja byłam podobno dobra w tym wszystkim i, i taką precyzję miałam w ruchach i w rękach. I chciała mama chyba bardzo, żebym po niej przejęła zakład, żebym była kosmetyczką, no ale mnie zawsze ciągło do tych takich <laughs> mniej kobiecych zajęć. No, ale coś tam chyba zostało. Mama mi zawsze mówiła, że tak na wszelki wypadek, na wszelki wypadek, że mnie uczyła. Mówiła, mama, ja jestem sportowcem, ja będę boksować, ja będę się bić. A ona mówiła, dobra, dobra, zawsze coś tam możesz później sobie działać. No i tak sobie na szczęście umiem coś sama podziałać w domu. Nikt boksu nie trenował i w ogóle też nikt nie ostał się w sporcie, nie? Chociaż siostry tam biegały. Jedna siostra grała też w piłkę ręczną, ale gdzieś tam później, wiesz, do pracy. Jedna wyszła za mąż, siostry porodziły dzieci.
Więc tylko ja zostałam. Najtwardsi zostają w sporcie.
A jak rodzice odbierali walki? Byli na żywo, oglądali?
No w ogóle moja mama była na mojej pierwszej walce i mało co nie wyskoczyła przez barierkę z trybun. <laughs> Tak się denerwowała. No teraz nie chodzi, nie, na walki. Raczej w ogóle staramy się z siostrami tak robić, że jak ja walczę, to mama gdzieś wychodzi z domu, idzie na zakupy do sklepu czy coś, później się tylko dowiaduję, jaki był wynik, bo jak broniłam pasa u siebie w rodzinnym mieście w Jastrzębiu-Zdroju, to przyjechała cała rodzina i y, przyjechała też mama i po prostu się tak denerwowała, że tam po tygodniu trafiła do szpitala z jakimś wysokim ciśnieniem, więc no już staramy się, żeby nie. Ale tata, tak, tata jest mega fanem moim, wiernym kibicem i jest w sumie na każdej walce mojej. Nie wiem, jak będzie teraz, bo to będzie dopiero przeżycie. <laughs>
A jak zareagowali na K S W? No bo tutaj łokcie, wszystko, kolana.
Czy mama chyba się sobie nie do końca zdaje sprawę z tego, co to jest. <laughs> Tak do końca, a tata boi się. Boi się, ale wiesz, akceptują moje decyzje, wiedzą, że to nie jest nigdy takie na hura, tylko ja wiem, co robię, nie? Jak podejmuję jakąś decyzję o swoim życiu, to, że ja to zawsze przeanalizuję, przemyślę i że to jest po prostu najlepsze, co mogę wybrać w tym momencie, nie? Gotowa na K S W sto pięć. Ale pachnie bułą z Biedronki. <laughs> Trochę się pokulamy. Pierwszy kanał. Mówili, trenuj M M A, fajnie będzie. <laughs> Niko?
Naprawdę jest to dla was ogromna motywacja. Takie osiągnięcia jak Laura to naprawdę nie, nie jedna osoba mogłaby sobie zażyczyć. Także to tylko wyłącznie ciężka praca. Dużo, dużo, ogromnie dużo treningów, wyrzeczeń, godzin na, na sali po to, żeby takie coś osiągnąć, tak? I Laura jak przychodzi na trening, to się nie patrzy w telewizor i się wygłupia, tylko bardzo ciężko ćwiczy. Także naprawdę ogrom motywacji. Pokażcie dzisiaj trochę, jak trenujecie, okej?
Właśnie, ja będę dzisiaj się przyglądać.
O, to będzie dopiero, to dopiero będzie ciekawie.
Oceny wystawię. Dlaczego M M A i dlaczego K S W? M M A? Dlatego, że lubię się bić, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi. E, lubię rywalizację po prostu. Tak jak wcześniej mówiłam, że lubię być najlepsza, lubię wygrywać.
Lubię w ogóle wyzwania i w ogóle wyzwania mnie napędzają i motywują. I miałam taką walkę w boksie, gdzie wszyscy skazywali mnie na porażkę. Przyjechała dziewczyna z Kanady, która miała zero w rekordzie, nie przegrała, a kiedyś już wygrała z jedną Polką. Wszyscy mnie skazywali na porażkę i to mnie tak zmotywowało do pracy, że po prostu dałam najlepszą walkę w swojej karierze i była to najlepsza walka w historii kobiecego boksu w Polsce, więc jak ktoś mi mówi, że czegoś nie mogę zrobić, to... to ja na pewno to zrobię. I tak też jest właśnie z M M A, że wszyscy mówią, że mnie w M M A będą mielić i, i sobie na pewno nie poradzę, więc ja im po prostu pokażę. <laughs> A K S W? Jedyny wybór po prostu. To był dla mnie jedyny wybór. Największa federacja w Europie, najbardziej prestiżowa, najbardziej sportowa nadal, więc jedyny, jedyny słuszny wybór.
Boks to jest niestety polityka. Myślę, że wie, wiele osób boksujących zawodowo ma te takie momenty przestoju, takiej sta- stagnacji. Może trochę już ma przesyt tego boksu. M M A jest na pewno wielkim wyzwaniem i myślę, że każdy, kto boksuje, to ma we krwi to, że, że chce rywalizować, chce walczyć i takie nowe wyzwanie, duże wyzwanie to jest coś, co ich, myślę, kręci.
Ta rękawica, a ta malutka do M M A. Można zabijać. Ogólnie rzecz biorąc, boks kobiet w Polsce ma się dobrze, no bo kobiety robią większe sukcesy w tym boksie olimpijskim niż mężczyźni. W boksie zawodowym, no to ja byłam mistrzem Europy, mieliśmy jednego mistrza Europy w tym samym czasie, więc jakby to też było takie na równi. Ten boks zawodowy po moim odejściu, nie wiem, nie chciałabym brzmieć nieskromnie, ale wydaje mi się, że y, ja byłam jedyną i ostatnią chyba szansą na jakieś światowe sukcesy w polskim boksie zawodowym kobiet.
Nie udało ci się zdobyć tego Mistrzostwa Świata, no bo polityka, ale czujesz się spełnioną pięściarką.
To jest trudne pytanie, bo wiesz, przez całe życie, przez siedemnaście lat e, miałam przed oczami tytuł Mistrzyni Świata i, i go nie mam i taka jest prawda, chciałam, a nie mam. E, ale czuję się takim spełnionym sportowcem ze względu na drogę, którą przeszłam, ze względu na wszystko, co przeżyłam przez te siedemnaście lat. E, ile cierpienia, ile przeszkód, kontuzji i, i tych wszystkich kryzysów i mimo tego to przetrwałam. Pięć lat temu oglądałam w telewizji, siedząc sobie w mieszkaniu w Łodzi, program Tylko Jeden Federacji K S W i dla mnie to było coś w ogóle wow, a dzisiaj szykuję się do debiutu dla tej federacji, więc czuję się spełnionym sportowcem na pewno. A mam nadzieję, że po Mistrzostwo Świata jeszcze sięgnę.
Ja myślę, że na pewno na początku będzie się Laura wydawała łatwym kąskiem dla wielu zawodniczek. Będą myślały, że to jest tylko pięściarka, którą wystarczy z-, sprowadzić do parteru, żeby wygrać walkę. Także myślę, że w tej pierwszej fazie jej kariery to nie będzie aż takiego problemu z przeciwniczkami. Myślę, że jak pokaże Wszystkim, że, że jakby już te umiejętności M M A ma, nie tylko, nie tylko bokserskie, to wtedy dopiero zacznie się problem, no bo wtedy zdadzą sprawę, że faktycznie ten poziom boksu jest y, światowy.
Ja myślę, że przez to, jaką jestem osobą, że jestem sobą, jestem otwarta, tak myślę, że tak ludzie mnie raczej postrzegają, że jestem zwykłą, sympatyczną dziewczyną. Eee, to chyba nie jestem lubiana przez inne zawodniczki, bo chyba wyczuwają we mnie pewnego rodzaju rywalkę. Eee, no ale robię swoją robotę. U mnie w mieście ludzie bardzo za mną stoją. Mam wielu kibiców i mam nadzieję, że autokarami tam po prostu się zjadą do Gliwic. Lecimy z tym po prostu. Lecimy z, lecimy z tematem, a Jastrzębie ma sztamę z Gliwicami, więc po prostu ja mam nadzieję, że moi kibice rozniosą arenę w Gliwicach.